Stąd poszli obaj do domu Weroniki, bo i tu mieli niejedno do załatwienia. Mąż jej, radny miejski, bawił przeważnie poza domem. Oddany swym zajęciom, a chociaż i był w domu, to trzymał się z dala od niej. Weronika była mniej więcej w wieku Najświętszej Panny. Z Najświętszą rodziną znała się od dawna i żyła w przyjaźni. Jeszcze gdy Jezus jako chłopiec pozostawał na święta w świątyni jerozolimskiej, ona posyłała mu tam pożywienie. Apostołowie otrzymali tu różne naczynia, których część uczniowie zanieśli do wieczornika w nakrytych koszach. Wzięli stąd również kielich, którym Jezus posługiwał się przy ustanowieniu Najświętszego Sakramentu. Wspomniany kielich był dziwnym naczyniem tajemniczego pochodzenia. Przez długi czas spoczywał w świątyni między innymi starożytnymi a cennymi naczyniami, których cel i początek dawno uległ zapomnieniu. Podobnie jak i teraz, niejeden starożytny święty klejnot z upływem wieków i zmianą okoliczności poszedł w niepamięć. Od czasu do czasu wybierano w świątyni przestarzałe, nieznane z użytku naczynia i klejnoty. Sprzedawano je lub dawano przerabiać stosownie do potrzeby i to najświętsze naczynie chciano nieraz przerobić, ale kielich zrobiony z jakiegoś nieznanego kruszcu nie dał się stopić w ogniu, więc go zarzucono. Za zarządzeniem Bożym znaleźli go młodzi kapłani w skarbcu świątyni, porzucony wraz z jakimiś rupieciami w skrzyni i jako stary, zapomniany sprzęt ofiarowali na sprzedaż miłośnikom starożytności. Cały zestaw, to jest kielich ze wszystkimi dodatkami, kupiła w ten czas Weronika i już nieraz służył on Jezusowi przy ucztach świątecznych, a od ostatniej wieczerzy przeszedł w stałe posiadanie wspólnoty wyznawców Chrystusa. Do kielicha należał cały zestaw przenośny, sporządzony stosownie do przeznaczenia, to jest do ustanowienia Najświętszego Sakramentu. Dawniej oczywiście go nie było, ale nie pamiętam już kiedy i czy nie z polecenia samego Pana dodatek ten zrobiono. Cały zestaw przedstawiał się tak. Na płaskiej płycie stał wielki kielich, a wokół niego 6 małych kubków. W płycie tej znajdował się wysuwalny rodzaj szufladki, ale nie pamiętam już, czy zawierał on coś świętego, czy nie. W samym kielichu stało drugie, mniejsze naczynie. Na kielichu leżał talerzyk przykryty sklepioną kopułką. W podstawce kielicha był umyślny schowek na małą łyżeczkę.
Wszystkie naczynia osłonięte były cieniutką tkaniną i przykryte zwykle wielką, wydrążoną półkulą, jakby parasolem, zrobioną zdaje się ze skóry, a opatrzoną u góry gałeczką. Kielich składał się z właściwego kubka na wino i z podstawki. Później zapewne dodanej podstawka bowiem była z innego materiału, a sam kielich z jakiejś brunatnej masy, gładkiej jak szyba zwierciadła. Kształt miał gruszkowaty, po bokach dwa uszka do podnoszenia, bo ciężar jego był dość znaczny. Cały był pozłacany, czy też wyłożony złotem. Podstawka była z ciemnej, złotej rudy. Wkoło obejmował ją z tegoż materiału wykonany wąż i latorośl winna. Cała zaś była wysadzana drogimi kamieniami. W podstawie, jak już wspomniałam, był schowek dla małej łyżeczki. Sam kielich przechowywał później Jakub Młodszy przy kościele jerozolimskim. Wiem, że dotychczas znajduje się on gdzieś w bezpiecznym ukryciu i kiedyś znowu wyjdzie na jaw w stosownym czasie, jak i teraz przy ostatniej wieczerzy. Mniejsze kubki przeszły w posiadanie innych kościołów i tak jeden był w Antiochii, inny znów w Efezie. W ogóle naczynia te dostały się do siedmiu kościołom. Kubki te należały kiedyś do patriarchów, którzy pili z nich pełen tajemnic napój, gdy odbierali lub udzielali błogosławieństwa, jak to w swoim czasie widziałam i opowiadałam. Początek wielkiego kielicha ginie w pomroce wieków. Posiadał go już Noe i w czasie potopu ustawił go w arce na samej górze. Melchizedek przyniósł go z sobą z kraju Semiramidy, gdzie był zapomniany, do Kanaanu, gdy zakładał osady w Jerozolimie. W nim składał wobec Abrahama ofiarę chleba i wina i potem mu go pozostawił. Później widziałam go u Mojżesza. Masa, z której był zrobiony, była tak zbita jak masa dzwonu. Wyglądał, jakby nie był wykuty ręką ludzką, lecz jak gdyby przyroda sama go ukształtowała i jakoby wytworzył się z łona ziemi. Kiedy powstał i z czego to było wiadome tylko samemu Jezusowi. Podczas gdy obaj apostołowie byli zajęci w Jerozolimie przygotowaniem uczty baranka paschalnego, Jezus w Betanii żegnał się czule z Łazarzem, świętymi niewiastami i swą matką. Nauczał jeszcze na koniec i udzielał wszystkim swoich stosownych upomnień.
Z Najświętszą Matką Jezus miał rozmowę na osobności, z której przypominam sobie niektóre szczegóły. I tak mówił, że na przyrządzenie Paschy posłał do Jerozolimy Piotra, uosobienie wiary, i Jana, uosobienie miłości. O Magdalenie, która w ostatnich czasach odchodziła prawie od zmysłów, że z ciągłego smutku rzekł: Miłuje ona niewypowiedzianie, ale miłość jej nie wyzwoliła się jeszcze zupełnie z pęt cielesnych, więc też od zmysłów będzie odchodzić z boleści nad moją męką. Wspominał także o zdradzieckich zamysłach Judasza, a najdobrotlivsza Matka Boża wstawiała się jeszcze za nim. Dowiedziawszy się od Jezusa, co go czeka w najbliższej przyszłości, prosiła Najświętsza Panna czule, by mogła umrzeć razem z nim. Jezus jednak polecił jej, by spokojniej znosiła swą boleść niż inne niewiasty, a zarazem oznajmił, że zmartwychwstanie po 3 dniach i gdzie się jej pojawi. Teraz też uspokoiła się Najświętsza Panna. Nie płakała już tak bardzo, ale z twarzy jej bił smutek bezmierny i boleść wstrząsająca do głębi. Jako dobry i wdzięczny syn Jezus podziękował jej za wszelką okazywaną mu miłość. Objął ją na pożegnanie prawą ręką i czule przycisnął do serca. Obiecał jej, że w duchu spożyje z nią ostatnią wieczerzę i nawet oznaczył godzinę, w której stanie się jej uczestniczką. Ze wszystkimi żegnał się Jezus bardzo rzewnie, a nauczał przy tym aż do ostatniej chwili. Judasz tymczasem pobiegł znowu do Jerozolimy pod pozorem, że ma różne sprawunki do załatwienia i do zapłacenia. Obliczał on zawsze czas jak najdokładniej, żeby móc się usprawiedliwić ze swej nieobecności. Jezus pytał o niego pozostałych apostołów, chociaż wiedział dokładnie o każdym jego kroku. On tymczasem biegał przez cały dzień do faryzeuszów i wszystko z nimi uzgadniał. Pokazano mu nawet żołdaków, którzy mieli pojmać Pana. Dopiero na chwilę przed rozpoczęciem ostatniej wieczerzy powrócił Judasz do Jezusa. Ja odczytywałam duchem wszystkie jego plany i zamysły. Podczas gdy Jezus rozmawiał z Maryją o nim, otrzymałam wiele nowych objawień co do jego charakteru. Był on przedsiębiorczy, operatywny i usłużny, lecz przy tym pełen skąpstwa, fałszywej ambicji, pychy, zazdrości, a co gorsza wcale nie starał się zwalczać tych nałogów, a mógł na równi z innymi apostołami działać cuda i podczas nieobecności Jezusa uzdrawiać chorych.
Około południa Jezus udał się z 9 apostołami do Jerozolimy. Za nim poszło tam również 7 uczniów pochodzących głównie z Jerozolimy i z okolicy, oprócz Natanela i Sylasa. Pamiętam, że był między nimi Jan, Marek i niedawno przyjęty syn biednej wdowy, która to złożyła w ofierze ostatni grosz, gdy Jezus nauczał w świątyni przy Skarbonie. Święte niewiasty dopiero później wybrały się w drogę. Jezus nie poszedł z apostołami wprost do Jerozolimy, lecz chodził z nimi długo wokół Góry Oliwnej, po dolinie Jozafata, nawet aż ku górze Kalwarii, a przy tym bez przerwy nauczał. Między innymi rzekł apostołom, że dotychczas dawał im swój chleb i wino, ale dzisiaj ma zamiar oddać im własne ciało i krew, a więc zostawi im w spuściźnie wszystko, co ma. Także przy tych słowach wzruszenie malowało się na twarzy Pana, jak gdyby usychał z pragnienia miłosnego i oddania się im jak najprędzej, jakby wnętrze swe własne chciał w nich przelać. Apostołowie nie zrozumieli znaczenia tych słów. Myśleli, że Jezus ma na myśli baranka paschalnego. Niepodobna wypowiedzieć, jak niezmierna miłość i cierpliwość cechowało jego ostatnie nauki w Betanii i tutaj.